Z polecenia do tego zadania wiemy, że punkty P oraz Q należą do jednej prostej. To oznacza, że oba te punkty wyznaczają kierunek tej prostej. Kierunek może być taki, może być taki, może być taki. I my ten kierunek możemy określić na podstawie współrzędnych oraz pewnego wzoru. Będziemy teraz wyznaczali tak zwany współczynnik kierunkowy. Tak to oznaczamy, tak jak to tutaj pokazałem. Skorzystamy z następującego wzoru. No, w tym wypadku musielibyśmy tak. Od współrzędnej y punktu Q odjąć współrzędną y punktu P oraz od współrzędnej x punktu Q odejmiemy współrzędną x punktu P. Czyli możemy powiedzieć, że punkt K, punkt Q jest takim końcowym punktem na tej prostej, a ten początkowym, więc od końca odejmuję początek, od końca odejmuję początek po odpowiednich współrzędnych. Tak to działa, tak trzeba rozumieć ten wzór. No i teraz podstawmy liczby. Minus jeden odjąć osiem podzielić przez minus dwa odjąć cztery. Minus jeden odjąć osiem to jest minus dziewięć, minus dwa odjąć cztery to minus sześć. Minusiki znikają. Następnie dziewięć szóstych skracam przez trzy i otrzymuję współczynnik kierunkowy równy trzy drugie. To samo zróbmy w przypadku kolejnych dwóch punktów. O. E, dobra. I zapiszmy sobie wzór. Y S odjąć Y R i to dzielimy przez X S odjąć X R. Więc od tej współrzędnej trzeba odjąć tą współrzędną i od tej współrzędnej trzeba odjąć tą współrzędną. zero odjąć sześć to jest minus sześć. Minus cztery odjąć zero to minus cztery. Tutaj skracamy minusy. Szóstkę skrócimy z czwórką przez dwa i stąd otrzymujemy trzy drugie. Dobra. Na pewno zauważyliście, że współczynniki kierunkowe obu prostych, prostych są identyczne. A my mieliśmy określić, czy prosta, która przechodzi przez takie dwa punkty, jest równoległa do prostej przechodzącej przez takie dwa punkty. Otóż, jeżeli dwie proste mają być do siebie równoległe, to to współczynniki kierunkowe tych prostych muszą być identyczne. Więc zapiszemy, że współczynnik kierunkowy prostej przechodzącej przez punkty P Q jest równy współczynnikowi kierunkowemu prostej przechodzącej przez punkty R S, więc prosta P Q jest równoległa do prostej R S. No i to tyle.